A co to za kuleczki tutaj siedzą? Jakie śmieszne. Patrzcie na to. Jakieś kuleczki tu siedzą. A ten tutaj jaki śmieszny. Mały.
De schildpadden zijn naar binnen verhuisd.
Tamten jest przepiękny, patrzcie. Siedzi taki biedniutki.
Kom jij maar even
A ten tutaj siedzi w misce z jedzeniem. Najbardziej podoba mi się tamten biały. Zaraz zostanie zaczepiony. O! <laughs> On najfajniejszy. <laughs> Śmieszni są wszyscy. Patrzcie, jakie małe kulki.
Kijk je?